Szanowni Państwo, niedługo, mam nadzieję w zdrowiu, usiądziemy do wigilijnego stołu i będziemy świętować Boże Narodzenie. Niestety, znowu odbędzie się to w cieniu pandemii, która ciągle zabiera zdrowie, a czasem i życie naszych bliskich. Mimo wszystko bądźmy ze sobą w gronie najbliższych, czy to fizycznie, czy, gdy nie będzie to możliwe, łącząc się duchowo, przez telefon czy internet. Człowiek jest tyle wart, ile może dać drugiemu człowiekowi. Niech ta myśl naszego wielkiego rodaka, świętego Jana Pawła drugiego, towarzyszy nam zwłaszcza teraz, w tym szczególnym świątecznym czasie. Nie zostawiajmy nikogo samego w te święta. Otoczmy naszą ciepłą myślą te rodziny, w których puste miejsce przy stole po kimś kochanym i bliskim będzie miało szczególnie dojmujący wymiar. Pamiętajmy proszę także o wszystkich pracownikach ochrony zdrowia i innych służb, którzy kolejny rok czuwają w święta nad naszym zdrowiem, bezpieczeństwem i życiem. Niech święta przynajmniej na chwilę odsuną na bok podziały, które w bolesny sposób dzielą nasz naród. Wiem, że to może być trudne, ale nie niemożliwe. Bądźmy razem w bliskości, miłości, w świątecznej atmosferze pełnej ciepła i pogody ducha. Pamiętajmy, że wszyscy ludzie, niezależnie od tego, jakie poglądy wyznają czy skąd pochodzą, zasługują na taki sam szacunek. Wszystkim Państwu w imieniu Senatu Rzeczypospolitej Polskiej i własnym życzę zdrowia, pomyślności, pięknych, radosnych i spokojnych świąt. Niech święta i Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty drugi przyniosą nam wszystko, co najlepsze, nową nadzieję i wiarę w lepsze jutro dla każdego z nas.